Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam nagram odcinek z moich kur, tych bojlerów. To jest część ich, tych bojlerów. Tam gdzieś są tam pochowane. Tam za tą rurą leży, za ps- koło kojca. Bo ich jest wszystkich dwanaście sztuk. Yy, już je mam chyba ze dwa tygodnie. One są takie nieduże, ale ja tu myślałam, że mają, nie wiem, z kilo jakie dwadzieścia, a ja ostatnio jednego zważyłam, to dwa trzydzieści ważyły. Naprawdę nie wyglądają na tyle. Albo ja chyba źle widziałam, naprawdę. No sami zobaczcie. To ten jaki kilo, kilo dziesięć, kilo dwadzieścia może waży, wyglądać, a waży dosyć sporo. Właśnie przyleciał tam, co koło kojca leżał. Kurczak. No i część poszło. Tam nie widać, bo o, teraz widzicie. Yy, to spore porosły, byśki takie. No i teraz wygnane niedawno były. Se spacerują, nie chcą na słońce wychodzić, tylko wolą w cieniu i widzicie, przy jedzeniu leżą, jedzą. No trochę pójdą tam poskubać sobie trawki ten, ale więcej to tutaj przy ziarnie. Najlepiej to jakbym im chrupki dawał, te do bojlerów. To to by jadły, a pszenica już niedobra. Wczoraj im przygotowałam właśnie. Z pszenicą to pszenicy dużo zmarnowały, wysypały z paśnika i, i teraz im wystawiałam paśnik tam w grudce w oborze, żeby ze ziemi pozbierały sobie tą pszenicę. No i dzisiaj mamy w ogóle sobotę, po godzinie jakiejś dziesiątej albo po jedenastej, już nie, nie patrzyłam na godzinę. Jutro, czyli w niedzielę, jadę rano w czas do Zgierza z kogutami. No i w ogóle kupić jeszcze, jak mi się uda sprzedać koguty, kupić jeszcze teraz dwadzieścia bojlerów młodszych. Młodszych może w tym samym wieku będą, albo tydzień różnicy. Sobie kupię i później na sprzedaż zabite. Jeśli ktoś by chciał, ten to pisać. Dobra, będę kończyć. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco i ktoś, kto jest nowy, to niech właśnie subskrybuje kanał, żeby być na bieżąco z filmami. I na razie, do następnego. Cześć.